Cześć, tu Bartek z Road Racing. Dzisiaj taki trochę serwisowy odcinek. Takie też się tutaj zdarzają na Road Racingu i zawsze są mega konkretne i rozwiązują takie problemy, które są naprawdę godne tego, żeby na nich mówić na, na kanale YouTube. W sumie ten problem wydarzył się całkiem przypadkowo, ta sytuacja. Była ona związana z jazdą na tym fullu, na Orbei O I S. Przejechałem się, była to pierwsza jazda testowa Garmina tysiąc pięćdziesiąt. I po powrocie do domu wziąłem, chciałem dokręcić tutaj, pociągnąłem kluczem dynamometrycznym, odbiło, a jeszcze trochę dociągnę. Czasami tak robię, nie róbcie tak, nie róbcie tak. Ale nie to było, nic by się nie wydarzyło, gdyby nie jedna rzecz. I zanim przejdę do dalszej części nagrania, pamiętajcie, że jeżeli tego typu treści Wam się podobają, to pamiętajcie o subskrypcji, polubieniu i komentarzu. Wszystko to naprawdę pomaga kanałowi. I pamiętajcie o ofertach partnerów kanału Evanlite, Optyk Okular, Bikechill i strona Force, na której są opony Challenge i kaski Force'a między innymi. Wszystkie szczegóły rabatów są w opisie, a teraz przechodzimy dalej do nagrania. Chodzi o oś przelotową. Tu jest akurat, żeby Wam pokazać, jest to oś przelotowa Factora i z przedniego koła, ale to nie chodzi o to, z którego to jest koła i z którego roweru, tylko chodzi o to, co się może wydarzyć, jeśli nie posmarujecie jednego elementu właściwego tego koła. No co się może wydarzyć? No może się wydarzyć katastrofa. Możecie całkowicie unieruchomić swoje koło. I wyobraźcie sobie, że bardzo okej sytuacją jest sytuacja, w której wydarzy Wam się to... Yy, no jeszcze trzeszczy. W której wydarzy Wam się to yy, yy, w domu, to jest super, jeżeli zdacie sobie sprawę, że coś jest nie tak w domu. Natomiast jeżeli Wam się to wydarzy w czasie jazdy na rowerze, no to tego koła po prostu żadną siłą w warunkach takich na drodze nie ściągniecie. Nie ma na to najmniejszej szansy. Mi naprawdę siły nie brakuje, a nie byłem w stanie tego ruszyć, a taki klucz w kształcie litery L nie nadaje się wtedy do niczego. Żadna przedłużka, to tylko połamiecie klucz, rozwalicie tą całą oś yy, i tyle z tego wszystkiego będzie. Zatem o co chodzi? Przechodząc do szczegółów. Chodzi o tą podkładkę. Jeśli widzicie tutaj, spróbujemy Wam to tak wyzoomować, żebyście widzieli, to jest ta podkładka, która jest z tej strony. Ona z tej strony normalnie występuje. Koniecznie, jak ona działa? No to jest wymyślane w sprytny sposób. Tu macie gwint, to się wkłada w taki sposób, powiedzmy, do, do roweru. Z drugiej strony jest gwint, tam to się wszystko oczywiście zakręca, ale ta podkładka potrzebna jest do tego, żeby oprzeć się o karbonowy dropout, o karbonowy hak po prostu. Ona się opiera o ten hak i wtedy Potrzebujemy tutaj co? Poślizg. Jeżeli to nie będzie posmarowane dokładnie w tym miejscu, od tej strony, to tutaj będzie występowało po mocnym dokręceniu ogromne tarcie. Ten problem pomógł, pomógł mi rozwiązać i zwrócił uwagę na smarowanie tej strony podkładki Szczepan z Bike Stacji. U niego byłem z tym fullem, żeby sobie z tym poradzić. I, i to jest jedna z takich, jedno z takich miejsc, w których jeżeli z odpowiedniej strony nie użyjesz odpowiedniego środka, to doprowadzisz do mm, problemu. I to nie, i to nie małego problemu. To po prostu strasznie trzeszczy i jęczy w trakcie odkręcenia. To jeszcze trochę jęczało, jeszcze dołożę troszeczkę smaru. Yy, I to jest nie do odkręcenia, to jest zablokowane na amen. Tu siła tego ściśnięcia jest taka, że do odkręcenia tego takim kluczem to możecie zapomnieć. To musi być klucz z przedłużką, normalny na bita takiego, wstawiany tutaj idealnej też jakości. Wtedy też testujecie jakość tej ośki, bo wielu ludzi w takich sytuacjach, napiszcie w komentarzach, jeżeli coś podobnego Wam się zdarzyło, uszkodziło to miejsce. No i trzeba było kończyć tą imprezę y, używając jakichś torksów, wbijając je na chama w to, czy wręcz rozwiercając ten kawałek ośki i wyciągając tą ośkę i montując kolejną ośkę. Jeżeli już jesteśmy przy tym, przy tej historii, to tutaj na podstawie tej Orbei można też poruszyć drugi temat. W przypadku obejm, takich jak tutaj, i sztyc mocowanych w tego rodzaju obejmach. Tu macie obejmę, to jest już element dro-, dropera, tu jest obejma. To też są pewne materiały, właści-, właściwe rzeczy, które trzeba posmarować i w zależności czym to trzeba posmarować, od tego jest finalny efekt, czy będzie ok, czy nie będzie. No taka obejma na rurze karbonowej ma się ślizgać, czyli używamy też smaru. Natomiast elementów do pasty karbonowej używamy na sztycę samą w środku. I jest jeszcze jeden przypadek, czyli to też jest bardzo istotne, to jest kolejny przykład. I kolejnym przypadkiem jest to, co jest tutaj w tym Giancie, w Giancie Propelu. Tutaj macie taki wedge, jakbyś mógł podejść i pokażemy tutaj to ludziom. Tutaj macie taki, taki element, który powoduje, że ta sztyca się unieruchamia. I teraz to jest właśnie element, który jest bardzo ciekawy i prawie nikt nie wie o tym, co tak naprawdę z nim trzeba robić i jak go smarować. Od przodu, całą tą powierzchnię, jak wyjmiesz tego wedge'a, od przodu smarujemy to smarem delikatnie, bo on się ma śliznąć w tą ramę. Jeżeli tego nie zrobicie, zacznie to trzeszczeć i to trzeszczeć w trakcie jazdy w sposób taki, że będziecie szukali, czy to trzeszczy tu, czy w suporcie, czy pedały trzeszczą, czy coś, a to właśnie będzie trzeszczało to. Natomiast pasty do karbonu używamy generalnie dookoła na sztycy. Natomiast przód tego elementu Tutaj stosujemy delikatny smar. Podobnie ze smarem jest w wielu innych miejscach w rowerze, gdzie powinno się go używać. Oczywiście nie wszędzie, bo czasami używa się kleju. No oczywistym takim miejscem są pedały. Wiele ludzi doprowadziło swoje rowery do, yy, znaczy do swoje pedały do takiego stanu, że po prostu nie byli w stanie ich sami odkręcić. No wystarczyło posmarować smarem yy, gwinty i to naprawdę pomaga. W takich elementach po prostu lubi się to zapiekać i ten smar tam jest yy, potrzebny po prostu. Yy, takie drobne rzeczy, które warto o nich pamiętać, jak się rower samemu szczególnie serwisuje. Ja swoje rowery serwisuję na różny sposób. Albo serwisują mi je chłopaki w jednym serwisie, albo te prostsze rzeczy, dla mnie prostsze, robię sam. Yy, ale też czasami po prostu w tej sytuacji, jak robicie to sami, warto pamiętać o tym, żeby mieć jakiś smar. Yy, nie polecę Wam jakiegoś specjalnego, jednego wybranego smaru, bo tych smarów dobrych jest cała masa. Tu jest jakiś smar Shella, którego ja używam. On nie jest jakimś cudownym smarem, yy, ale jest to po prostu smar, którego używam i lepiej taki smar użyć, nie dedykowany może do rowerów, ale w ogóle go użyć, niż nie używać go wcale. I cała ta historia z tą ośką to naprawdę jest mega ważna rzecz. Oczywiście właściwa siła dokręcenia też jest potrzebna. Co ciekawe, niektóre rowery mają inną siłę dokręcenia z przodu, inną z tyłu. Akurat tak raczej nie jest w Orbei, tak jest w Canyonie, z tego co czytałem w instrukcji. No i też warto o tym pamiętać, żeby dokręcać to z właściwą siłą i używając zawsze smaru na gwint. Bez sensu moim zdaniem, może jest w tym jakiś mały sens, ale środek tej ośki, smarowanie tego smarem, jeżeli on jest często ma takie wycięcie i on nawet nie ma kontaktu z środkiem piasty, no może to nie jest jakieś super ważne i nieprawdopodobnie nie jest też mega istotne i wiele to nie da. Zawsze jak macie jakieś wątpliwości, jak to robić, udajcie się do porządnego serwisu, do mechanika, do którego macie zaufanie. Tacy mechanicy są na wagę złota. I ja takich mechaników tu w Bolesławcu mam. Jeżeli mam jakieś problemy, to mam się do kogo zwrócić. To są naprawdę tacy fajni, myślący ludzie, i Wojtek, i Szczepan, i, i, i nie tylko zresztą oni, bo tak naprawdę świetnym mechanikiem jest też mój rodzony brat, który ma no, bardzo duży serwis tam specjalistycznych urządzeń do górnictwa i jest takim mechanikiem, nie specjalistą od rowerów, ale wszystko co tu jest, to on się zawsze z tego śmieje, jeśli chodzi o prostotę tego, yy, tego zagadnienia. Okej, yy, tyle ode mnie. Yy, jutro widzimy się w Sobótce na zakończeniu sezonu. Road Racing przechodzi pewne zmiany, jeśli chodzi o skład.
Z jednej strony część kolarzy odchodzi, część przychodzi, wzmacniamy się zdecydowanie. No i jutro się prawdopodobnie w Sobótce będziemy widzieli. Mam tylko nadzieję, że będzie znośna pogoda i że będzie to fajny i bezpieczny wyścig dla kolarzy przede wszystkim na zakończenie sezonu szosowego na Dolnym Śląsku i trochę też można powiedzieć w Polsce. Potem zostaną przełaje. Bardzo ciekawy materiał o przełajach się zbliża, jeśli chodzi o to. Mamy do przetestowania szytki od Challenge'a, a ja osobiście na testach mam teraz coś, czym lubię się bardzo zajmować, elektronikę rowerową. Cóż to takiego? A zaraz Wam pokażę. Mm, no, to jest właśnie to. Garmin Edge tysiąc pięćdziesiąt. Porównam Wam go w tym teście również do Edge'a tysiąc czterdzieści Solar. Jest tu ten magiczny dzwonek, także zobaczycie go i usłyszycie na tym filmie. Garmina podesłał mi Garmin Polska, no bo kto inny mógł podesłać. Na testy bardzo dziękuję, mam go na miesiąc i zobaczę po tym miesiącu, jaka będzie moja też finalna decyzja, czy na pewno potrzebuję tego urządzenia, czy może warto w moim przypadku zostać przy tysiąc czterdzieści Solar, że ten Solar jest w Polsce średnio z sensem, to już żeście się dowiedzieli. Natomiast jak działa tysiąc pięćdziesiąt, czym się różni, jakie są odczucia użytkownika, który z Garminami jest od bardzo dawna, który używa całego y, środowiska Garmina, że tak powiem, Varii, Fenixa, wszystkiego po kolei. Yy, powiem Wam, jak się to wszystko spisuje yy, i będziecie mogli sobie wyrobić opinię na podstawie tego testu, yy, gdzie to się pozycjonuje w ofercie Garmina. Ok, pamiętajcie o subskrypcji tego, tego materiału. Za chwilę będziemy też przechodzili do takich fajnych porównań różnych sprzętów, zestawień. W ten weekend mamy Mistrzostwa Świata w gravelu. Zobaczymy, kto tam zostanie nowym mistrzem. Materiał o tych rowerach gravelowych fajnych już się właśnie produkuje. Tam widzicie go na telewizorze. Jeden z takich rowerów, który chcę Wam omówić. I co? Trzymajcie się z kanałem road racing kropka p l. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego weekendu. Pa!